Cześć, siemanko, witam was w nowym odcinku na kanale. Jako że każdy nagrywa sobie podsumowanie roku, tak ja coś tutaj wam nagram. Takie krótkie podsumowanie, co mniej więcej w tym dwa tysiące dwudziestym roku się wydarzyło, jakie nastąpiły zmiany. No i przede wszystkim, no, jakie są plany na ten rok, czyli dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Nie będę nagrywał takiego długiego odcinka, tak samo nie będę wam tutaj tych statystyk mojego kanału mówił, co i jak, ile się tam zmieniło. Mniej więcej wam powiem, ile tam doszło subów. Mi tutaj już się ładuje, bo słaby net jest. Jeżeli jesteś nowy, czerwony przycisk na moim paluchu, kliknij suba, żeby stał się szary. Zostaw dzwoneczek, zapraszam cię na Facebooka, Instagrama, oczywiście pod tym filmem. Wszystkie linki macie w opisie. Co więcej, zostaw łapę w górę. Jeżeli będzie dużo łap w górę, to nagrywamy kolejny odcinek. Może z garażu jakiś vlog, coś tam daily takiego typu. No i oczywiście zostaw komentarz i napiszcie, co byście chcieli oglądać w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Tak, a ja będę się starał wam nagrywać takie odcinki. Oglądaj film do końca, ponieważ na końcu powiem wam taką ciekawostkę, o której mówiłem już w poprzednich filmach. Nie będę wam teraz tego mówił, tylko zostańcie do końca. No i przede wszystkim jeszcze chciałbym wam życzyć na ten nowy rok dużo zdrowia, dużo szczęścia, dużo pieniędzy, dużo wódki. Co jeszcze wam mogę życzyć? Dużo benzyny, żeby się wam silniki nie psuły, żeby łańcuch się nie urywał, żeby napęd był cały czas zdrowy i się nie psuł, żeby co jeszcze, żeby olej się nie zużywał w silniku, żeby po prostu było zajebiście, nie? Także tego wam życzę w tym roku, a my zaczynamy ten odcineczek. I oto może przegląd subskrypcji przez ostatnie trzysta sześćdziesiąt pięć dni. Ile przybyło subskrypcji? Przybyło tych subskrypcji pięć tysięcy sześćset osiemdziesiąt osiem, to jest taka statystyka przez ostatnie dwanaście miesięcy, czyli przez cały dwa tysiące dwudziesty rok. Nie ukrywam, że tych subów przybyło mało, ponieważ mój cel był na rok dwa tysiące dwudziesty, żeby dobiło trzydzieści tysięcy subów. Niestety nie dobiło tych trzydziestu tysięcy, no więc nic na to nie poradzę. Jeszcze z takiej ciekawostki, w tym roku dwa tysiące dwudziestym co był, było mniej subskrypcji od poprzedniego roku dwa tysiące dziewiętnastego o dwa tysiące dwieście osiemnaście subskrypcji. Także no ten dwa tysiące dwudziesty rok nie był taki, jakby to powiedzieć, udany. Mój cel na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok no to jest to Nie dobiłem trzydziestu subów, ale będę chciał dobić w tym roku dwudziestym pierwszym czterdzieści subów, czyli jakieś trzynaście tysięcy, ponieważ w tym momencie mam tych subskrypcji dwadzieścia siedem tysięcy, tam bez kilkadziesięciu, także zaokrąglam do dwudziestu siedmiu. Myślę, że to fajnie się uda zrealizować w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Nagrywamy w garażu, bo po prostu widzicie, jest już ciemno. Chciałem wam nagrać odcinek na Jawie lub na Loncinie, ale niestety nie dopisała pogoda, ponieważ wcześniej padał cały czas deszcz, a teraz wróciłem z pracy, jest tak szarówka, tak pochmurno, że po prostu już jest praktycznie ciemno i tego wam nie nagrałem niestety, ale w najbliższym czasie będę chciał nagrać wam Loncina i, i Jawę, nie? Bo przede wszystkim tu na tych dwóch motorkach ostatnio sobie je przygotowałem do jazdy, ale wypadły też inne sprawy bardzo pilne, że po prostu to musiałem odłożyć na bok, także tak to wygląda. Co udało się zrealizować w tym dwudziestym roku, no to przede wszystkim udało się wyjechać w enduro, bo jak wiecie, enduro, no to Yamaha R X Z dwieście pięćdziesiąt, ta praktycznie skończona do zera, czyli wszystko zostało wyremontowane tak jak być powinno i udało się wyjechać kilka razy na żwirownię gdzieś tutaj w okolicy, taką z chłopakami tutaj na kołach, i też udało się raz wyjechać taką większą ekipą, oczywiście to już trzeba było transport na taką konkretną żwirownię, na której byłem pierwszy raz. Tereny były takie, że ja widziałem pierwszy raz takie góry, no i po prostu bałem się podjeżdżać na, na te najwyższe. Nie ukrywam, pierwsze dwa razy podjechałem, ale później już ten piach był taki jakiś zmielony, że nie udało się. Chodź tu. Chodź tu. Na pewno w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku będzie tych wyjazdów dużo, dużo więcej, ponieważ już pomalutku się przygotowałem do tego w takim stopniu, że już mało brakuje takich czynników, co pozwolą mi na taki wyjazd. Na pewno z kolegą, z kolegami, z innymi tam z okolic coś tam pojeździmy, nie? To jest taka pierwsza kwestia. Przede wszystkim druga rzecz, którą realizowałem od dawno, dawien, dawno, dawien, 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 od dawna. To jest prawo jazdy na motory, na motocykl kategorii A dwa. Motor już mam długi czas, także i pasowało zrobić prawo jazdy, żeby nie było przypału. Patrzcie, jaki fajny kunolis. O, <laughs> haha, nie? Nagrałem sobie odcinek, będzie fajnie, będę na YouTube, będę sławnym kotem. Chciałem to zrobić, zrealizowałem to i zdałem sobie prawo jazdy na kategorię A dwa. I to był mój taki priorytet w tym dwa tysiące dwudziestym roku, bo sytuacja pandemiczna sprawiła to, że ja zacząłem sobie robić prawo jazdy. Zapisałem się w marcu, czy tam w lutym, już nie pamiętam.
a skończyłem w sierpniu, także taka sytuacja, ta pandemiczna wynikła, że po prostu nie było za, za ciekawie, nie? Już mogę legalnie sobie jeździć na motocyklu, czyli na Suzuki Gladiusie, bo to jest sześćset pięćdziesiąt na kategorię A dwa. Więcej informacji na ten motocykl dowiecie się już niebawem, ponieważ planujemy nagrać odcinek o tym. Tak się zbieram do tego taki długi czas, że po prostu masakra. Co jeszcze się udało zrealizować w, w tym dwutysięcznym roku? Przede wszystkim y, zrobiłem sobie W S K, którą widzieliście na poprzednich filmach i na też innych filmach. Ciężki temat, nie? Ciężki temat, bo tak się wydaje, że, że nagramy sobie podsumowanie roku, ale tak wszystko nagle z głowy wypadnie, że nie ma o czym opowiadać, nie? No przede wszystkim Jawa K T M w ostatnich miesiącach, jak widzieliście na odcinkach, kto nie widział, to oczywiście tam zapraszam do wideo. No dostałem nowe koła, nie? I czekam, żeby na tą pogodę, na ten, żeby przetestować to, nagrać dla was odcineczek. I priorytetem był, był projekt silnika do katowania, do różnych testów, jakim jest oczywiście silnik sto dziesięć w Loncinie, którego tutaj macie. Też się udało zrealizować projekt po części. Kupiłem Loncina sto dwadzieścia pięć sto dziesięć na małych kołach. Udało się go zrobić w takim stopniu, że on jest teraz, można powiedzieć, w bardzo, w bardzo dobrym stanie. I brakło czasu, nie, nie ukrywam, że brakło czasu w dwutysięcznym roku, żeby zrobić już jakieś testy na tym silniku. Więc te testy będziemy realizować w tym dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. I testy będą dotyczyły tego, co mówiłem we wcześniejszych odcinkach, czyli będziemy testować różne specyfiki, różne tam oleje w silniku. Będziemy sprawdzać, czy ten silnik pojedzie na różnych płynach, czy na innych substancjach. Także może, mogą być ciekawe filmy, nie? A na końcu sprawdzimy wytrzymałość silnika, czyli zablokujemy manetkę i zobaczymy, czy wybuchnie silnik, co się stanie. Zobaczymy, nie wiem, dlatego obserwujcie kanał, kliknijcie czerwony przycisk subskrybuj, który znajduje się na moim paluchu i oczywiście przy-, przyciśnijcie dzwoneczek. Także, także zapraszam. Sytuacja pandemiczna sprawiła to, że nie było targów motocyklowych. Miejmy nadzieję, że będą w tym roku te targi, tak że będziemy się mogli spotkać. Kwestia filmów, które nie zostały zrealizowane z powodu takich, że niektóre filmy po prostu nie zostały zrobione z braku czasu. Też niektórych odcinków już nie będzie całkiem nagranych z przyczyn takich, że nie będzie już na czym. Miałem w planach nagrać kilka odcinków samochodem, ale nie jestem w stanie tych filmów teraz nagrać, ponieważ teraz wam tego nie powiem, ale dowiecie się już niebawem w kolejnym odcinku. Kto obserwuje Facebooka, to oczywiście wie, a kto nie obserwuje, no to dowie się pewnie tutaj na filmach, nie? Także niektóre filmy, filmy, które były tutaj w planach, w głowie, nie zostaną nagrane, a niektóre się ukażą. Myślę, że jeszcze będą lepiej dopracowane. Po części teraz powiemy plan na dwudziesty pierwszy rok.
Przede wszystkim kwestia enduro. Chcę się podszkolić w takiej jeździe, wiecie, enduro, bo nie jeździłem po prostu w tym roku, a moim takim priorytetem jest wystartowanie w zawodach enduro. Jeszcze nie wiem, czy to będzie dwudziesty pierwszy rok, czy to będzie dwudziesty drugi rok. Przede wszystkim chcę to zrealizować, bo to jest takie moje marzenie, że chcę wystartować w zawodach. Chcę po prostu się sprawdzić, jak mi to wyjdzie. To jest priorytet na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok, dlatego też nie było niektórych filmów, ponieważ musiałem się do tego pomału przygotować, nie? Ale już, już, już jest wszystko na dobrej drodze, już podejrzewam, że kilka miesięcy, może dwa, trzy, niech się stanie troszkę, niech się zrobi troszkę cieplej, także już będziemy działać w tym temacie. Co dalej, tak jak wspomniałem, kwestia dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok. Będzie to rok testów i rok takich, można to powiedzieć, nauki. Proszę Państwa, tak jak wspominałem na początku odcinka, coś się szykuje, dlatego teraz Wam powiem, bo tu będzie się zbliżał koniec tego odcineczka i powiem Wam, że subskrybujcie kanał na bieżąco, wbijajcie na Instagrama, na Facebooka, wszystkie linki macie tam na dole w opisie, wbijajcie na sklep i niebawem pojawi się jeden konkurs, drugi. Pojawi się tak, jakieś tam akcesoria do motocykli, to jest konkurs numer jeden, konkurs numer dwa, różne takie chemiczne rzeczy typu smary do łańcuchów, woski, niewoski, takie różne rzeczy, to jest konkurs numer dwa. Konkurs numer trzy będzie do wygrania też jakaś bluza lub koszulka lub coś innego, lub jakiś gadżet. Także te trzy konkursiki będą na pewno zrealizowane w dwudziestym pierwszym roku na, w, w pierwszych trzech, czterech miesiącach myślę, że to ogarniemy, a później z czasem na pewno te odcineczki i te konkursiki będą się pojawiały coraz częściej, ale też nie zabraknie motovlogów na Suzuki, na Jawie K T M, na Loncinie i oczywiście dużo filmów z enduro myślę, że będzie. Dlatego ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok postawiłem sobie takie, będzie aktywny. Chcę dobić sobie czterdziestu tysięcy subskrypcji, oczywiście przede wszystkim przez ten dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Jak się uda, to super, jak się nie uda, to, to trudno. Na razie nic tutaj nie będę mówił. To są takie, wiecie, że takie postanowienia, no co się uda zrobić, to się zrobi, co się nie uda, no to nic się nie stanie, zrobimy to w kolejnym roku. Kochani moi mili, ja nie przedłużam, mam nadzieję, że się Wam filmik podobał. Ja tutaj nie przedłużam tego odcineczka. Oczekujcie, subskrybujcie. Mam nadzieję, że oglądaliście filmik do końca i już niebawem pojawią się kolejne odcineczki na moim kanale. Na dzisiaj to jest wszystko. Trzymajcie się i widzimy się w nowych odcineczkach. Na razie. Cześć!